Cześć, znajduję się na warszawskiej Białołęce w nowej inwestycji, gdzie obejrzymy świeżo wyremontowane mieszkanie. Projektant zadbał o estetyczny wystrój wnętrza oraz praktyczne zastosowanie przestrzeni. Nazywam się Mateusz Zaręba i zapraszam na prezentację. Na ponad czterdziestu czterech metrach znajdują się salon z aneksem kuchennym, sypialnia oraz łazienka. Serce domu stanowi elegancka kuchnia w pełni wyposażona w sprzęt A G D, dzięki czemu wszystkie elementy tworzą spójną całość. Aneks kuchenny wykonany w odcieniach bieli i brązu zamyka część jadalniana, w której przewidziano miejsce dla wspólnego posiłku. Następnie dostaniemy się do salonu, gdzie możemy odpocząć w towarzystwie ulubionej lektury. Oraz wyjdziemy na duży balkon, z którego mamy widok na najbliższą okolicę. Duża ilość szaf znajduje się niemal w każdym pomieszczeniu, a wykorzystane meble wtapiają się leniwie pomiędzy ściany. W sypialni, jak również na korytarzu, zamontowano lustra w szafach optycznie powiększające przestrzeń w pomieszczeniach. Przytulna sypialnia tworzy wymarzoną oazę spokoju, co sprawi, że rano wstaniesz wypoczęty i gotowy na kolejny dzień. W łazience znajdziemy wygodną wannę, gdzie możemy odprężyć się po całym dniu, jak również wziąć szybki prysznic, co umożliwia nam zainstalowana deszczownica. Przestronne lustro rozjaśnia dodatkowo łazienkę. Mieszkanie wyposażone jest w system Smart Home, dzięki któremu z poziomu aplikacji mobilnej można zarządzać ogrzewaniem, sterować oświetleniem czy elektrycznością. W najbliższej okolicy znajdują się restauracje, szkoły, przedszkola oraz centra handlowe, a do drogi ekspresowej S osiem dotrzemy w zaledwie sześć minut. Białołęka to spokojna dzielnica, przez to idealna dla tych, którzy chcą odpocząć od zgiełku miasta. Dzięki bliskości Puszczy Słupeckiej, Zalewu Zegrzyńskiego i ścieżek rowerowych możemy być bardzo blisko natury. Jeśli spodobało Ci się mieszkanie, zadzwoń i umów się na prezentację.